Cześć, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Koma, a to jest mój pierwszy audiolog na moim kanale. W tym audiologu chciałbym wam przekazać informacje dotyczące mojego kanału. Pewnie większość z was zadaje sobie pytanie, dlaczego nie nagrywasz filmów? I dlaczego nie pojawiają się one na moim kanale? No powód jest prosty, na razie mam starego procka Intel Core i siedem, C P U tam osiemset siedemdziesiąt, dwa dziewięćdziesiąt trzy gigaherca. Jest to czterordzeniowy procesor, ale mimo to no, jeśli chcę nagrywać dla was coś w Full H D, no to niestety nie mogę, no bo komputer się po prostu przegrzewa i komp się wyłącza, więc zmieniam proce-, procka na i piątkę, yy, dwa, dwa tysiące pięćset, dwa i pół K, tam trzy i trzy gigaherca, może go jeszcze podkręcę do czterech i pół, może nawet pięciu gigaherca. No i co, i myślę, że przed feriami powinien, yy, powinien już być. No i co? No i jeszcze robię formata kompa. No i po formacie oczywiście FIFA, FIFA trzynaście zostanie, ale nie wiem, czy filmiki z Mafii będą zapisane, więc jeśli chcecie jakąś serię zamiast Mafii, no to oczywiście piszcie w komentarzu, a ja, ja to dla was nagram. Więc jeszcze chciałbym wam powiedzieć, że po prostu kupiłem sobie nową grę, jest to WarZ, również chciałbym dla was to nagrywać, jest to naprawdę świetna gra, świetny survival. Zachęcam oczywiście do kupna i grania ze mną. No i co? I to by było na tyle. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!